Zimna wojna to okres w historii naszego globu, gdy ścierały się dwa wielkie mocarstwa, dwa przeciwstawne bloki. Na czele tych bloków ZSRS oraz Stany Zjednoczone Ameryki, które toczyły bój ideologiczny, toczyły bój polityczny, nie wchodząc w otwarty konflikt militarny, ale rywalizując o hegemonię nad całym światem. Twilight Struggle jest grą, która oddaje ten stan napięcia, która pozwala na odtworzenie tego konfliktu. Gra, która doczekała się szeregu wznowień, gra, która również zdobyła całą rzeszę wiernych fanów, stąd też przez wiele lat okupowała pierwsze miejsce w rankingu BoardGameGeek. Dzisiaj, dzięki wydawnictwu GMT Games, możemy sięgnąć po młodszego brata Zimnej Wojny, po grę, która przeniesie nas do Afryki oraz na Bliski Wschód i pozwoli na odtworzenie fragmentu Zimnej Wojny osadzonego właśnie w tym rejonie naszego globu. Z wykorzystaniem bardzo podobnego rdzenia mechanicznego do Twilight Struggle, ale jednak z pewnymi niuansami. Dzisiaj o tym, jak ta gra wygląda. Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik TV. Zimna Wojna to gra, której chyba nie wypada nikomu przedstawiać. Gra, która od momentu wydania zdobyła olbrzymią popularność, która zdobyła także wielką rzeszę fanów. Gra, która przez wiele lat okupowała pierwsze miejsce w rankingu gier planszowych na BoardGameGeek. Gra, która jest fenomenem, bo nie dość, że nie jest typową grą wojenną, tak jak przyzwyczaiło nas do tego GMT Games, a bardziej grą polityczną lub nawet grą typu Area Control, to jest to gra, która porusza dosyć ciężki temat, jakim jest zimna wojna. A więc wydawałoby się temat mało nośny, temat mało popularny, czy też mało medialny, taki, który chyba niekoniecznie będzie przemawiać do wielu graczy. A jednak jest to gra, która z uwagi na swoją głębię mechaniczną i na ciekawe rozwiązania, jakie są w niej wykorzystywane, zaskarbiła sobie olbrzymią rzeszę fanów. GMT Games w ostatnim czasie postanowiło wykorzystać tkwiący w tym mocno potencjał i postanowiło rozwinąć nową linię gier, nową linię wydawniczą gier, która będzie wypuszczana przez to wydawnictwo. Ma to być tak zwana linia Lunchtime Games, czyli gier mniejszego formatu, mniejszego kalibru, które możemy zagrać stosunkowo szybko, na przykład w porze obiadowej.
Co za tym idzie, mają to być gry, w których będzie mniej komponentów, będzie mniej zasad do wyjaśnienia i przede wszystkim będą to także tytuły o dosyć krótkim czasie rozgrywki. Twilight Struggle Red Sea Conflict in the Horn of Africa ma należeć do tej kategorii gier i stanowi jedną z pierwszych, jakie zostają wydane w ramach tej serii. Jak łatwo się domyśleć, jest to kolejna odsłona w systemie Twilight Struggle, ale uwaga, nie jest to rozszerzenie do Twilight Struggle, jest to pełnoprawna, samodzielna gra, którą w pewnym zakresie można łączyć ze swoim starszym bratem, dodając po prostu karty, które pochodzą z tego konkretnego tytułu do Zimnej Wojny. Niezależnie od tego, Twilight Struggle Red Sea Conflict in the Horn of Africa jest grą całkowicie niezależną, grą przeznaczoną dla 1 do 2 graczy w wieku 12 lat lub więcej. Ciekawe jest to, że w przeciwieństwie do oryginalnej Zimnej Wojny, Twilight Struggle Red Sea jest grą, która od razu otrzymuje tryb solo. Jest to zgodne z aktualną polityką wydawniczą GMT Games, które dąży do tego, żeby zarówno nowe wypuszczane tytuły, jak i również część tych starszych otrzymały specjalne, zaprojektowane tryby solo. Stąd w ramach wydawnictwa pojawił się cały dział GMT One, który pracuje intensywnie nad tym, aby tego typu tryby projektować. Autorem Twilight Struggle Red Sea jest Jason Matthews, a więc jeden z dwóch współautorów Zimnej Wojny. To znaczy, że został zachowany duch gry, został zachowany w zasadzie cały rdzeń mechaniczny, ale jednak w grze pojawiło się kilka dodatkowych niuansów i smaczków, które sprawiają, że Twilight Struggle Red Sea nie jest wyłącznie kopią tego, co mieliśmy w Twilight Struggle. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak ta gra wygląda. Chciałbym następnie omówić komponenty, które znajdują się w pudełku, a na końcu tego materiału chciałbym pokusić się o krótkie podsumowanie, pierwsze wrażenia i być może jakieś porównanie do starszego brata, a więc do Zimnej Wojny. Zapraszam.
Poniżej rzut oka na Twilight Struggle Red Sea Conflict in the Horn of Africa. Patrząc na pudełko, wszyscy ci, którzy znają Zimną Wojnę, Twilight Struggle, od razu zauważą podobieństwa, zarówno kolorystyczne, jak i generalnie sam motyw polegający na sylwetce umiejscowionej na samym środku okładki. Mamy informację o tym, że autorem gry jest Jason Matthews, a więc każdy, kto zna Zimną Wojnę, ponownie znajdzie tu element wspólny z Twilight Struggle, podobnie zresztą jak i zerkając na logo wydawnictwa GMT Games. Po drugiej stronie pudła znajdziemy z kolei tradycyjnie, tak jak w przypadku gier GMT, opis tego, o czym traktuje gra, tradycyjną metryczkę, która mówi nam o tym, że gra posiada przydatność do rozgrywki solo w skali do 9 aż na 9 poziomie, a to za sprawą specjalnego trybu solo, informacje o liczbie graczy 1 lub 2, Oraz czas rozgrywki około 35 minut. Poziom złożoności 3 na 9 w skali stosowanej przez GMT Games, czyli można byłoby powiedzieć, gra zdecydowanie bardziej lightowa od tego, co z reguły wychodzi z tej stajni. Mamy także możliwość rzucenia okiem na część komponentów, na planszę, na kilka kart i na kilka żetonów. Tradycyjnie spis komponentów oraz raz jeszcze podsumowane informacje na temat osób, które brały udział, które przyczyniły się walnie do przygotowania, do wypuszczenia tego tytułu. Przypomnę, autorem gry jest Jason Matthews, za development odpowiadał Jason Carr, który po stronie GMT Games odpowiada nade wszystko za tak zwany segment GMT1, czyli za całą część wydawnictwa, w którym prowadzone są regularnie, intensywnie prace nad projektowaniem trybów jednoosobowych. GMT Games Boss dość mocno poszło w tym kierunku. W tej chwili gro gier, jakie są wydawane przez to wydawnictwo, posiada tryby solo, a i również te, które takiego trybu nie posiadają, które były wydane w poprzednich latach, powolutku takie tryby uzyskują. Za sprawą chociażby między innymi całej serii, która będzie wydawana pod szyldem Sztuka Joe System. W pierwszej edycji już kilka gier otrzymało taki system solo, teraz kolejne, ale to nie znaczy, że GMT One koncentruje się wyłącznie na tym trybie. Generalnie tryb solo jest czymś standardowym w tej chwili, jeśli chodzi o wydawnictwo, a i będzie również, tak jak wcześniej wspomniałem, dodawany do gier, które wcześniej pojawiły się jako na przykład gry dwuosobowe, a trybu solo nie mają, więc dla wszystkich tych, którzy lubią grać solo, to jest niewątpliwie dobra informacja. Za grafiki odpowiadali Mark Simonitch i Terry Leeds, a wreszcie za instrukcję James Hebert. Zobaczmy teraz, jak wyglądają elementy składające się na Twilight Struggle: Red Sea Conflict in the Horn of Africa. Pierwszą rzeczą, którą otrzymujemy, jest instrukcja i w tym konkretnym tytule otrzymamy dwa dokumenty. Po pierwsze otrzymamy instrukcję standardową, która wyjaśni nam, w jaki sposób grać w Twilight Struggle: Red Sea Conflict in the Horn of Africa w tym trybie dwuosobowym i to jest dokument liczący 16 stron. Na tych 16 stronach znajduje się opis tego, o czym traktuje sama gra. Mamy także, co bardzo warto podkreślić, co jest bardzo dobrą wiadomością, bardzo szybkie streszczenie zasad dotyczących Twilight Struggle: Red Sea na tle poprzedniego tytułu, czyli Twilight Struggle. Więc wszyscy ci, którzy znają już Zimną Wojnę, mogą zapoznać się z tymi konkretnymi informacjami i w zasadzie mogą zacząć rozgrywkę, bowiem tu mamy streszczone informacje na temat podstawowych różnic. A więc osoby, które znają już Zimną Wojnę, mogą po sczytaniu tych krótkich zasad w zasadzie zacząć grać. Wszyscy pozostali powinni przeczytać całość instrukcji, ale zobaczcie, to jest instrukcja dosyć krótka, podobnie jak Zimna Wojna, ułożona w logiczny sposób, opisująca strukturę planszy, to, co znajduje się na kartach, wszystkie znaczniki, sekwencję tury, przygotowanie rozgrywki, później to, w jaki sposób korzystamy z kart, w jaki sposób możemy wpływać na przebieg rozgrywki, wykonując poszczególne akcje, razem z przykładami. Wreszcie mamy także informacje o torach, o wydarzeniach, o punktowaniu i o rozstrzyganiu zwycięstwa, a na końcu mamy także opcjonalny wariant i również wariant turniejowy, tak aby podobnie jak wzorem Twilight Struggle móc również grać kompetytywnie w tę odsłonę systemu. Na końcu mamy także dodatkową informację, ale to jest informacja powiązana z możliwością dodania tego konkretnego tytułu do Twilight Struggle. Jest bowiem możliwe dorzucenie kart znajdujących się w tym konkretnym wydaniu Twilight Struggle do podstawowej wersji gry, w ten sposób poszerzenie talii puli kart, jakimi możemy grać, grając standardową Zimną Wojnę. Drugi dokument, o którym wcześniej wspomniałem, to z kolei dokument regulujący rozgrywkę solo, ale nie wolno przerazić się jego długością, bowiem nie ma tutaj wyłącznie informacji o trybie solo. Mamy tutaj również, po pierwsze, przykład rozgrywki dla dwóch osób z konkretnymi kartami, z opisem tego, dlaczego konkretne akcje zostały wykonane, jakie są dopuszczalne, jakie są zabronione. Potem mamy opis trybu solo, ale on jest bardzo krótki. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, cztery strony raptem opisu trybu solo, czyli jak widzicie, nie jest to wcale tryb jakiś przytłaczający. Później mamy natomiast również przykładową część rundy granej solo, również liczący 4 strony, a później mamy to, co również w standardowej Zimnej Wojnie stanowi bardzo dużą wartość tytułu, czyli dodatkowe tło, opis kart, a więc opis historyczny tego, co dane karty przedstawiają, dlaczego są one istotne, dlaczego również znalazły się w ogóle w tej grze, dlaczego autor uznał, że warto akurat te, a nie inne wydarzenia, postacie w grze umiejscowić. Na samym końcu tego dokumentu również kilka ciekawych przemyśleń samego autora, a więc Jasona Matthewsa, ale i również Jasona Carra, który jak wcześniej wspomniałem, odpowiadał za tryb solo. W grze znajduje się kilka arkuszy i mamy po pierwsze arkusz standardowy, to są dwa arkusze standardowe, to są arkusze pomocy, na których znajdziemy z jednej strony to, w jaki sposób można wykorzystywać karty, w jaki sposób w ogóle, jakie akcje można wykonywać w trakcie rozgrywki, również w jaki sposób rozstrzygać punktację, a więc w zależności od obecności, dominacji, kontroli, w zależności także od tego, co zadzieje się z kartą, jaką zagrywamy na tor kosmiczny. To dla wszystkich tych, którzy znają Twilight Struggle, jest chleb powszedni. Jest kilka niuansów, bowiem w tym konkretnym wydaniu gry jest kilka dodatkowych elementów, których Twilight Struggle nie ma, chociażby Strategic Sea Lanes, a więc strategiczne linie morskie, czy też linie handlowe, których kontrola lub w przypadku których posiadanie większej liczby wpływów daje nam konkretne korzyści. Z drugiej strony mamy także sekwencję tury, a więc informację o tym, jak wygląda cała tura, jak wyglądają rundy, w jaki sposób również należy manipulować elementami wchodzącymi w skład gry, takimi jak znacznikami, jak dodatkowa karta autonomii.
W tym konkretnym tytule zamiast dobrze znanej karty chińskiej mamy kartę rumuńską i działa ona w zasadzie identycznie jak karta chińska. Mamy także zasady rozstrzygania zwycięstwa, więc takie dwa arkusze w tym tytule się pojawiają. Ale to nie koniec arkuszy, bo mamy jeszcze dwa dodatkowe. Te jednakże wykorzystywane są w rozgrywce solo. Po pierwsze mamy arkusz, który mówi nam o tym, to jest arkusz dwustronny, które karty mogą być zagrywane przez naszego wirtualnego przeciwnika jako wydarzenie. I w przypadku tych kart mamy kolumny mówiące nam o tym, jaki jest tytuł karty, jaki jest numer karty, a następnie czy taka karta może być zagrana zarówno w fazie headline, jak i również jako wydarzenie później, kiedy ta karta zostanie dobrana przez naszego wirtualnego przeciwnika. Y oznacza, że tak, N oznacza, że karty w ten sposób wykorzystać nie można, plus mamy także dodatkowe, specyficzne informacje, których trzeba pilnować w trakcie dobierania takich kart, kiedy gramy solo. Arkusz jest, jak wcześniej wspomniałem, dwustronny. Z jednej strony mamy informację, co robić w przypadku, gdy gramy przeciwko botowi będącemu ZSRS, a po drugiej stronie, co robić w przypadku, gdy gramy przeciwko botowi, który jest Ameryką. Drugi arkusz do gry solo to dwustronny arkusz mówiący nam o tym, co będzie robić nasz wirtualny przeciwnik. I ten arkusz działa w ten sposób, że każdorazowo w momencie, gdy przyjdzie kolej na wykonanie ruchu przez naszego wirtualnego przeciwnika, będziemy odnosić się do kolejnych kolumn, żeby sprawdzać, który z warunków w tych kolumnach jest opisany, a tym samym co zrobi nasz wirtualny przeciwnik. I idąc w ten sposób, dojdziemy do punktu, w którym ustalimy konkretną akcję wykonywaną przez przeciwnika. Później natomiast, jeśli mamy konieczność ustalenia, gdzie dokładnie taka czynność ma być wykonana, czyli na którym miejscu mapy nasz wirtualny przeciwnik będzie na przykład dokładał punkty wpływów albo próbował dokonywać przewrotów, to wtedy sięgniemy do dolnej części arkusza, gdzie z kolei będziemy weryfikować konkretną kolumnę, ponownie idąc konkretną listą warunków. Arkusz jest dwustronny. Jeden, jak można łatwo się domyśleć, będzie stosowany wtedy, gdy gramy przeciwko botowi będącemu Stanami Zjednoczonymi, a w drugim przypadku, gdy zmierzymy się z ZSRS. Plansza. Plansza do Twilight Struggle Red Sea jest planszą, która bardzo przypomina to, jak wygląda plansza do standardowego Twilight Struggle, ale oczywiście będzie ona zdecydowanie mniejsza. Więc dla wszystkich tych, którzy zimną wojnę znają, może wydać się dziwne z początku obcowanie z tą planszą, bowiem jest ona zdecydowanie mniejsza, zawiera zdecydowanie mniej obszarów, na których będziemy mogli wystawiać nasze punkty wpływów. Posiada także bardzo spłaszczony tor punktów zwycięstwa, bo w odróżnieniu od standardowego Twilight Struggle tu auto-win następuje w momencie zebrania 10 punktów, a nie 20. Podobnie wyglądać będą arkusz rund, status DEFCON, ale i również wymagane punkty militarne, które będziemy zbierać wzorem tego, jak to wyglądało w standardowej zimnej wojnie. Mamy też specjalny tor wyścigu kosmicznego, ale też krótszy niż w standardowej zimnej wojnie. To, co odróżnia również tę mapę, to jest fakt, że mamy tu nadrukowane specjalne elementy pomocy. Co do zasady pewnie będziemy siedzieć przy tej planszy w taki sposób, że jeden z graczy siądzie po tej stronie, a drugi po drugiej. W ten sposób mamy przed sobą w trakcie całej rozgrywki również ściągę mówiącą o tym, jak dokonywać przewrotów, co się dokładnie dzieje w tym przypadku, jak wykonywać rzuty realignment, jak także umiejscawiać znaczniki wpływów. Mamy także na tej planszy kilka rzeczy, których nie mieliśmy w przypadku standardowej zimnej wojny i to po pierwsze będzie specyficzne państwo, Egipt, które przynależeć będzie do dwóch obszarów, zarówno do Bliskiego Wschodu, jak i również do Afryki. Więc jest to państwo specyficzne, które będzie punktować dwukrotnie, zarówno w trakcie scoringu Afryki, jak i w trakcie scoringu Bliskiego Wschodu. Mamy także tak zwane flashpointy, którymi są Etiopia i Somalia. Te dwa konkretne państwa, oznaczone specjalną błyskawicą, działają w specyficzny sposób, bowiem nie są battlegroundami, którymi są na przykład Kenia i Arabia Saudyjska, ale próba dokonania przewrotu w tych państwach może spowodować przesunięcie znacznika DEFCON w kierunku wojny nuklearnej. Po drugie wreszcie, kontrola tych dwóch obszarów może doprowadzić do automatycznego zwycięstwa, bowiem gracz, który kontroluje jednocześnie Etiopię i Somalię i jednocześnie kontroluje więcej państw w Afryce, w momencie, gdy zostanie odsłonięta karta punktacji Afryki, automatycznie wygrywa grę. Czyli jest to dodatkowy warunek, którego siłą rzeczy w standardowym Twilight Struggle nie było. Tak wygląda mapa. Mapa, jak widzicie, utwardzana, zawierająca raptem kilkanaście obszarów, na których będziemy mogli się wystawiać, plus, co istotne, także wcześniej wspomniane Strategic Sea Lanes, których kontrola także da nam bardzo duże korzyści. Pozostają do pokazania jeszcze elementy takie jak żetony, ale tu w zasadzie nic nietypowego nie ma. To są standardowe żetony znane z Twilight Struggle, dokładnie identycznie wyglądające, plus po jednej kostce dla każdego gracza, czerwona dla Sowietów, niebieska dla Amerykanów. Mamy także trochę żetonów specyficznych, które będą z jednej strony wykorzystywane na przykład do oznakowywania liczby punktów zwycięstwa, więc jest to oczywiście żeton dwustronny, do akcji, a więc do tego, czy akurat swoją rundę rozgrywają Sowieci, czy może Amerykanie. Mamy żetony stosowane do wyścigu kosmicznego, ale również mamy trochę żetonów pomocniczych, takich, które będziemy umiejscawiać na planszy, żeby przypomnieć, że zostało zagrane jakieś wydarzenie, a tym samym ma ono wpływ na rozgrywkę lub na przykład umożliwia ono zagranie jakiejś innej karty. Wzorem Twilight Struggle bowiem w tej odsłonie zimnej wojny również będziemy mieli karty, których zagranie będzie mogło prowadzić do umiejscowienia takich znaczników lub do wywołania konkretnego efektu. Ta Karty, które składają się na Twilight Struggle, na tę odsłonę, będą przynależeć do w zasadzie trzech rodzajów. Pierwszym, na który składa się tylko jedna karta, jest specjalna karta autonomii rumuńskiej. I to jest karta, która działa bardzo podobnie do karty chińskiej w standardowym Twilight Struggle, co oznacza, że gracz, który taką kartę posiada na koniec gry, otrzymuje jeden punkt w trakcie końcowego scoringu. Oczywiście koszulka będzie identyczna jak pozostałe karty. Natomiast pozostałe karty dzielić będą się na dwa rodzaje, na karty Late War, a więc późnej wojny, i Mid War. One tutaj, jak widzicie, są już wymieszane, ale są to także karty Mid War. Wzorem tego, co mieliśmy na kartach Twilight Struggle, będziemy mieli po pierwsze informację o tym, czy jest to karta, która przynależy do Sowietów, czy może do Amerykanów. Wtedy będziemy mieli białą gwiazdkę, czy może jest to karta, która może być współdzielona przez obie strony. Wtedy oczywiście taka karta może być zagrana na wydarzenie przez obie strony. Jeśli przynależy do jednej strony, to wydarzenie jest odpalane zawsze na korzyść tej strony, do której karta przynależy. Mamy także pewną liczbę punktów operacji, która w tej odsłonie waha się od 1 do 4. Jest kilka kart, które są warte 4 punkty. To są karty, które dają nam najwięcej punktów operacji, jednocześnie często mają niezłe eventy. Część wydarzeń będzie usuwana po ich zagraniu. Wreszcie mamy także dwie karty scoringu. Jedną w Late War i to będzie Bliski Wschód, jak i również Środkowy Wschód, jak i również mamy kartę Afryki, która będzie kartą Mid-War, a więc taką, którą zagramy wcześniej. Tu nic nietypowego na tle tego, co mamy w Twilight Struggle nie ma, poza wspomnianymi wcześniej Strategic Sea Lanes i niuansem dotyczącym scoringu Afryki w sytuacji, w której gracz kontroluje Etiopię i Somalię, czyli oba flashpointy, i kontroluje więcej afrykańskich państw, to wtedy taki gracz może automatycznie zwyciężyć w rozgrywce. Te karty dzielą się na dwie części, a więc początkowo grać będziemy wyłącznie kartami Middle War, później po rozegraniu pierwszej tury do kart Middle War zostaną także dorzucone karty Late War. Gracze będą korzystać następnie z kart w trakcie drugiej tury już wymieszanych, więc niezagrane karty Mid War wymieszane z kartami Late War posłużą do rozgrywki w trakcie ostatniej kolejki. Tak w praktyce wyglądają elementy, które składają się na tę konkretną odsłonę systemu Twilight Struggle. Przypomnę, Twilight Struggle Red Sea Conflict in the Horn of Africa. Zapraszam do szybkiego podsumowania. Czas na opowieść o pierwszych wrażeniach dotyczących komponentów i o tym, co składa się na to konkretne wydanie systemu Zimna Wojna.
Już patrząc na pudełko Twilight Struggle Red Sea, nie sposób nie zauważyć, że jest to gra, która będzie osadzona dokładnie w tym samym, nazwijmy to, uniwersum, co stara Zimna Wojna. Sam tytuł, posiadający nazwę Twilight Struggle w swoim tytule, Kolorystyka pudełka, jego stylistyka, to wszystko sprawia, że patrząc na to pudełko wiemy, że to jest Twilight Struggle. Do tego stopnia, że regularnie słyszałem i widywałem pytania o to, czy to jest rozszerzenie do Zimnej Wojny. Odpowiedź brzmi: niekoniecznie. Owszem, możemy wykorzystać część kart, które są w nim zamknięte do tego, żeby zasilić Zimną Wojnę, ale co do zasady ma to być oddzielna, samodzielna gra, która pozwoli nam na poczucie tego feelingu zimnej wojny, tyle że w o wiele krótszym czasie, a więc w ciągu około 30-45 minut z wykorzystaniem mniejszej liczby komponentów. Na pierwszy rzut oka Zimna Wojna Red Sea wygląda naprawdę bardzo poprawnie. To jest wszystko to, co znaliśmy ze starej Zimnej Wojny, czyli dokładnie te same żetony, które są wykorzystywane do oznakowywania punktów wpływu w państwach. To jest część bardzo identycznych żetonów, takich jak na przykład żetony wyścigu kosmicznego, czy też żetony wykorzystywane na torze operacji militarnych. To jest bardzo podobna konstrukcja instrukcji, to jest bardzo podobny układ planszy, gdzie w zasadzie mamy kopię tego, co mieliśmy w starej Zimnej Wojnie, z drobnymi niuansami, a więc dodaniem chociażby Strategic Sea Lanes, czyli z zupełnie nowym mechanizmem, ale choćby na przykład z korektą Kenii, która w przypadku starej Zimnej Wojny zdaje się Battlegroundem nie była, a tutaj już jest. Mamy także mechanizmy flashpointów, a więc mamy mimo wszystko trochę nowinek, trochę zmian, które sprawiają, że nie będzie to wyłącznie kalka Zimnej Wojny, ale raczej gra stojąca trochę obok, serwująca graczom to, co obiecuje, czyli szybszą rozgrywkę, podobny feeling, a jednocześnie możliwość czerpania frajdy z tego, co wyjadacze w Zimną Wojnę już dobrze znali, tyle że w nieco innej konfiguracji, bo z wykorzystaniem zupełnie innej palety kart. Na papierze w związku z tym to wszystko wygląda bardzo obiecująco, tym bardziej, że w pudełku został także zaszyty tryb solo, co będzie stanowił niewątpliwą gratkę dla wszystkich tych, którzy kochają Zimną Wojnę, którzy lubią ten tytuł, a na przykład nie mają okazji grywać w niego regularnie z wykorzystaniem fizycznych komponentów, bo online lub z apkami jest to oczywiście możliwe. I stanowi wyjście naprzeciw oczekiwaniom wszystkich tych, którzy lubią grać solo. Do starej Zimnej Wojny jest kilka różnych wariantów solo, nawet pokazywałem Wam jeden z nich na Wojennik TV, recenzując go i pokazując, jak wygląda przykładowa rozgrywka, ale tu otrzymujemy oficjalny wariant solo, który będzie mógł być wykorzystywany, a z tego, co widać na arkuszach, nie zajmuje wiele miejsca ani sama instrukcja do tego wariantu, jak i komponenty, co wypada formułować nadzieję, że nie jest to wariant przekombinowany i wymagający od gracza jakichś bardzo dużych aktywności buchalteryjnych. Więcej o tym tytule opowiem Wam w kolejnych materiałach, gdzie chciałbym Wam przedstawić relację z rozgrywki w tryb solo, a później już recenzję. Na razie wygląda to bardzo pozytywnie i myślę, że to będzie bardzo ciekawa alternatywa dla starszej Zimnej Wojny.
Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego filmu. To był unboxing gry Twilight Struggle Red Sea – Conflict in the Horn of Africa. Zapraszam do innych filmów na Wojennik TV. Zajrzyjcie także na mój Facebook oraz na Instagram. Życzę Wam także bardzo dobrego dnia i do zobaczenia następnym razem.